Syriuszu, gwiazdy, przed wieków milionem, gdy ziemia była wiosenną i młodą i lśniła wiecznie kwitnącą pogodą, pod niebem wiecznie w bezmiar rozzłoconem, czy nie błądziły w uroczysku onem, nad oceanów nieprzejrzaną wodą, wówczas sny cienie z aniołów urodą, będące ciszą i światłem wcielonem? Mówcie, czy jasne te pradawne cienie oceanową zadumane głuszą, po wirze przemian, co się nieskończenie rodzą ze siebie i okwitłe głuszą. Nie są w nas, własne straciwszy istnienie, błękitem nieba zadumaną duszą? I oto pyłem w ten bezmiar rzuceni, patrzymy w górę, wieczny symbol wzroku, mijając szybko jak fale w potoku, który trwa wiecznie wśród jednych kamieni. Każdy z nas w ziemskiej, zamkniętej przestrzeni symbolem tylko jest w bezkresnym toku ludzkiego życia, giniemy z widoku, bez śladu na kształt bezistotnych cieni. Wy tylko gwiazdy, wy tylko zliczycie te warstwy bytów, co przez lat otchłanie trwały i nikły, aby nam dać życie. I nas znów w wiecznej poznacie przemianie, bo jeden tylko jest gorzki cel w bycie, ażeby miało swe wiekuiste trwanie. Syriuszu, cudzie gwiazd, gdy patrzę w ciebie, w twój wieczny spokój, w tę ciszę nad bytu, w niezmierną oddal twojego błękitu, w twe wiekuiste istnienie na niebie, dusza się moja smutna wraca w siebie i ból się rodzi z mojego zachwytu, i dusza pełna bolesnego zgrzytu opada z nieba i w prochu się grzebie. Twe cudne światło, zimne jak blask stali, niezmienne, jasne, głuche, świeci w górze twarde jak diament, niech się świat zawali. Wasze, o gwiazdy, nie zadrgną podróże, jesteśmy łódką na szalonej fali, bo nie ma żadnej miłości w naturze.